Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Wiedźmin 2. Ja jestem Yuno i ciągle tkwimy w szponach szaleństwa, to znaczy tam gdzieś coś będziemy działać zaraz w psychiatryku dalej. Odszukaj upiora. Tu coś, jakieś szczuraski biegają. Nie jestem pewna, czy wszystkie te pomieszczenia przeszukałam już tutaj. Chyba go widzę.
Wilk przywiódł wilka.
Czego chcesz? Ich śmierci?
Dwóch spośród 20 wróciło tam, gdzie nie ma żadnego. Zostaną osądzeni przez jednego. Jeśli będzie łaskawy, nakarmi nimi umarłych. Jeśli będzie surowy, da im to, po co przyszli.
Przepowiednia. Mogłem się spodziewać.
Przyniesiesz mi ich serca, żebym mógł się nasycić ich tchórzostwem. Przyniesiesz mi ich oczy, żebym mógł w nie spojrzeć.
To propozycja? Dobrze, zdejmę tę klątwę w ten czy inny sposób.
Ale przecież... Mam... No dobra, to ja coś tam nędznici, ale to... Nie rozumiem, mam... Może... Dobra.
Zasługują na cierpienie!
O, możemy to obejrzeć. Ładne. Dobra, to...
Tak bardzo boli. Błagam, pomóż, daj leki.
Dobrze, że jakieś mam. Nie wiem, z nim pogadać?
I co?
Spotkałem ducha Nilfgaardczyka. Chodźmy na górę do twojego kompana.
Dobrze, że nas przeteleportuje.
Gridley, żyjesz. Co tam się na dole działo?
Znalazłem ducha cesarskiego żołnierza.
Jesteś wiedźminem, pozbądź się go.
Ha, no w sumie...
Nie będę prawdomówna.
To mściwy duch. Przyciągnął was na miejsce zbrodni. Zdejmie klątwę w zamian za was.
Na bogów chyba nie będziesz mu pomagał.
Upiór żąda waszych serc i oczu.
Musisz go oszukać. Na pewno jest jakiś sposób.
Mógłbym wyjąć serca z ciał nekerów.
Nawet mam je chyba.
Rzecz w tym, że nadal nie wiem, czy warto.
Wiedźminie, błagam, zdobądź świńskie oczy i serce u rzeźnika. Cokolwiek. Nie poślesz nas chyba na okrutną śmierć.
Świńskie serca. Coś w tym jest.
Nie, nie będę na nich kasy wydawać. Ale zapiszę sobie. Więc no, spróbujemy z tymi sercami nekerów może? Nie wiem. W sumie... Nie no, ich dwóch na pewno raczej no, nie chciałabym wydać, bo zrobili co zrobili, ale no to jednak jacyś tam ludzie? Ja pierdzielę? O, mogę tu zaskoczyć nawet. I co my tu mamy? Wow. Aha, tu od razu trafiliśmy, kurde. I nie wiem, co robić. Boję się w sumie <laughs> trochę. Coś przeczuwam, że może być walka z nim teraz, więc cóż by tu zrobić? Składnik rzemieślniczy, ale może jakiś... No, ja nic nie wiem. Dobra, zobaczmy. Może da się go nabrać.
Wróciłem.
Mam serca i oczy.
Chociaż przeczuwam, że będzie chciał walczyć.
A teraz przysięgaj. Gdy dam ci to, co przyniosłem, uwolnisz to miejsce.
Nie tak szybko, czarowniku.
Albo dotrzymasz słowa, albo twoja zemsta nigdy nie zostanie zaspokojona.
Zaufam ci. Niech cienie wrócą w ciemność, niech szaleństwo znajdzie ukojenie, niech to, co umarło, zostanie pogrzebane. Zrzekam się władzy nad tym miejscem. A teraz daj mi coś przyniósł. Jesteś głupcem! Nie można oszukać umarłych. Chciałeś obrabować mnie z mojej zemsty, więc podzielisz los tamtych złodziei!
No, świetnie. Tak czułam.
Auć! Dobra, żeby on jeszcze w to chciał wpaść. No chodź tu, chodź. Idealnie. I naparzamy go mieczem. Wow, nie jest taki mocny, jak myślałam. Zobaczcie, jak szybko to idzie. Ej, to ja się tak bałam, a to raz, dwa, trzy i poszło, serio. Ale bym żałowała, gdybym kupiła te świńskie skrzydła. Skrzydła, Boże, świńskie skrzydła, co ja powiedziałam? To jest tępe jakieś. A chciałam powiedzieć świńskie serce, a w ogóle myślałam, skrzydła mi w głowie były, bo tak zauważyłam raz i drugi, popatrzyłam na te jego skrzydła przy hełmie, co wyglądało trochę jak mini wersja jakiegoś, nie wiem, husarza, który trochę pomylił się, jeśli chodzi o skrzydła. Dobra, tak patrzę. Chyba mam już wrócić na górę. Nawet mogę po drabince elegancko. Hej, w sumie myślałam, że dłużej ta walka zajmie i już chciałam nawet, wiecie, brać jakieś tam ulepszenia na miecz, jakieś eliksiry sobie wypijać, a tutaj nie było nawet takiej potrzeby. No, nie narzekam, nie ma co. Jeszcze tylko, żeby udało mi się wrócić, byłoby miło. Bo wiecie, z tym to różnie może być. Hej, ale ja bardziej zaskakiwać to już nie chcę. Zaraz, muszę się ogarnąć. Powrót nie może być taki trudny. Tu byłam. Dobra, stamtąd zeskoczyłam, czyli gdzieś tutaj. O, co to jest? Nie spodziewałam się jakiejś takiej niespodzianki. Schody? One nie wyglądają mi na takie, które bym chciała. Kurczę, dlaczego ja się aż tak tu gubię?
No nic, to może tak krążąc wreszcie gdzieś tam wybiegną. Albo się zgubią całkowicie. Kojarzę to miejsce. No, tu była walka, dobrze to wiedzieć. No. Jak ja wcześniej tędy wylazłam. Dobra, jedyne schody są tu. Tutaj nie ma nic, więc to musimy iść tu. Tam nie. Wow, wreszcie. Cud. O, mogę z nim pogadać.
Zniszczyłem ducha nilfgaardzkiego żołnierza.
Dzięki ci, Wiedźminie.
Ruiny są bezpieczne, a teraz precz mi z oczu.
Tak, nie chcę was widzieć.
Ale...
Precz mi z oczu.
No, bo nikomu tam donosić na nich nie będziemy. Dobra, nie to chciałam. Co to jest? Tak się zastanawiam. Czyli co, znowu by się przydało z Cedriciem porozmawiać? No cóż, chyba można to zrobić. Nie wiem, co on mi tam jeszcze może powiedzieć ciekawego. Ale może coś. Na razie tych ziółek trochę razem po drodze pozbieram. Wow, serio, ja nie wierzę w takie rzeczy. I pułapka w sumie też mi się przyda, co? Podnieśmy ją. Muszę bardziej pod nogi patrzeć. To nie, to tylko jakieś drewniaki. Czy tu coś było? Nie, tylko jakieś listki spadające. O Jezu, wiewióra. No, nie chce mi się z nim walczyć. A uciekam. Co ja będę się tutaj męczyć z nimi? Sami niech się sobie ze sobą męczą.
Udają, że was nie widzą, wstręciuchy. To jakiś ogień płonie. Aż mi klatki spadły. Światła nie potrzebuję. Tutaj więcej ziół. Mam.
Ktoś coś mówił, czy pierd słyszałem?
<laughs> O rany. Ja nie wiem. W ogóle ja mam zrypane poczucie humoru, że mnie ich takie teksty śmieszą, to od tego <laughs> trzeba zacząć. Ale dobra. Na razie mniejsza o wszystko inne. Witam cię, Cedricu. O, wykonaj dla mnie przedmiot. Co proszę? Zaraz solidny. Co to jest? Schemat. A, takie rzeczy. A co to jest? Szperacz, pułapka. Aha. Rupiecie fabularne. Żelazna rama. Fragment mechanizmu. Jakieś książki. Karta choroba to mnie nie ciekawi. Pułapki, petardy, ulepszenia jakieś. Rzemiosło. Dobra. Spróbujmy jeszcze z nim porozmawiać. Zobaczymy.
Chcę zabić Kejrana. Słyszałem, że możesz mi pomóc.
To zależy, jakiej pomocy oczekujesz.
Informacji.
Trzeba było go zabić wiele lat temu. Teraz nie wiem. Jest olbrzymi, z trudem mieści się w korycie rzeki. Ma dziwne narośla na mackach, bardzo grubą skórę.
No i co?
Wcześniej żył na bagnach jednego z dopływów Pontaru. To dzikie tereny, nawet Scoia'tael się tam nie zapuszczają. Powinniście zobaczyć wrak statku, który ostatnio zatopił. Obejrzeć ślady, ocenić zniszczenia.
Gdzie to jest?
Idź na południe w głąb lasu, skręć na wschód i wróć nad rzekę. Znajdziesz zniszczony most Ensid, pod nim leżą szczątki statku.
Dzięki.
Znajdź próbkę jadu.
Poczekam przy wraku statku.
Nie przesadzasz z tymi teleportami?
Dobrze, że jest.
Ach, a ja oczywiście sama mam iść, tak? Ten z milczkiem jakimś sobie nie pogadamy. No, czyli po prostu świetnie, świetnie.
Tam mnie gdzieś strzałka prowadzi. No to dobra, no to tam gdzie...
To kiedy weźmiecie się za starucha?
Tam gdzie strzałka prowadzi, to ja sobie pobiegnę, powiedzmy. Mam nadzieję, że nikt się...
Więcej nikogo nie zdradzisz, elfia suko.
Dobra, wtrącam się.
Nie wiem, o czym mów.
Nie wiem, o co chodzi, ale się wtrącam.
Co tu się dzieje?
Ta kurwa jest szpiegiem z Scoia'tael.
Macie dowody?
A co ci do tego?
Czekaj! Przesiaduje w garnizonie. Wdzięczy się do nas. Rodryk mówi, że mu dupy dała, ale w to nie wierzę.
Dała mi!
I to są te dowody?
Zaginęło dwóch naszych. Ostatnio widzieli ich z tym suczyskiem.
Tylko z nimi rozmawiałam. Potem poszli w stronę jaskiń. Nic więcej nie wiem.
Kłamie, suka! Wprowadziła ich w zasadzkę!
Najprościej będzie, jak sprawdzicie jaskinię.
Tam się roi od wszelakiego świństwa.
A jasne, że się zajmę.
Ja to zrobię, a wy mi zapłacicie.
No właśnie.
Czekajcie na mnie na przystani.
Bo po prostu nikt nie będzie kobiet w mojej obecności obrażał. Zaznaczę sobie to zadanie. Czyli ruszam do jaskini. No i dobrze. Lubię w sumie nie ludzi, bo ludzi nie lubię, <laughs> więc nie ludziom będą jakoś w miarę możliwości pomagać, no chyba że to będą tacy knujący i niefajni, a jacyś ogarnięci furią i nie wiadomo czym jeszcze, nie ludzie. No to takim nie mam zamiaru pomagać, ale właśnie jak tutaj jakaś elfka obrażana przez idiotów, no to głupio byłoby przebiec i nic z tym nie zrobić, tym bardziej, że no, może być jakaś szansa tutaj na ubicie paru potworów, a co za tym idzie zdobycia doświadczenia może bardziej. No w sumie to nie wiem, ale zobaczymy.
Gdzieś tu miałem jabłko.
A to nie mój problem. Mam nadzieję tylko, że się nie zgubię tu. Bo wiecie, w moim przypadku bardzo łatwo <laughs> jest się
Pókiego grzyba my to nosimy, szefie?
zgubić gdziekolwiek i to jest trochę głupie. Chociaż dobra, widzę, że ta jaskinia jest całkiem blisko.
Będziemy tu czekać. Tylko się pośpiesz.
Mrocznie wygląda. O, mogę to zbadać.
Coraz więcej krwi. Pewnie zaraz okaże się, do kogo należała.
Tylko że musimy tam zejść. Ojej, to może sobie lepiej zapiszę. Ze mnie takie trochę strachajło jest. To też powolutku, ostrożniutko.
Pewnie powinnam się wcześniej przygotować do walki. Jakiś eliksir w stylu kot wypić, ale znacie mnie, prawda? A skrzyneczka? No, Geralt, dlaczego nie chcesz wyjąć miecza? Cholera jasna. Nekerów tutaj jest cała masa. To tak, grunt je jakoś utrzymać. Zaraz, gdzie ja mam odpowiedni znak? No. Nie wybrałam go, oczywiście. Brawo ja. <laughs> Ale to było piękne. Dobra. Doskonale. No, Geralt. No, pięknie. Dałam się tu jakoś głupio im zabiec niepotrzebnie. A też nie mogę sobie pozwolić na to, żeby mnie tak otoczyły i wiecie. Bo tak to nie ma sensu nawet z nimi walczyć. Tylko trzeba sobie tu ładnie, powolutku, tak pomalutku się nie spiesząc. Tym bardziej, że im też jakoś się specjalnie nie spieszy z tego, co widzę. Tak, na dystans, na dystans. Ej, one są aż śmiesznie proste do zabicia. No już bym chciała pozbierać rzeczy. Muzyko dzika, mogłabyś się uspokoić. No właśnie, więcej serc, oczu i tam czego jeszcze. No, ten ma sporo rzeczy. Ciekawe, po co nam aż tyle tego. Wow, tu ładne rzeczy widzę.
To chyba dobry trop.
No, raczej tak. Widzę jakąś książkę też podnieśliśmy. Tak patrzę, czy tutaj to już wszystko, jakaś skrzynia. A jeszcze tu. Nie wiem, czy to mi potrzebne, raczej nie bardzo. No, mam przeszukać pieczarę, fajnie. Ale Czyli, że teraz mam biec za strzałką?
Nigdy się nie nauczą.
Ona mnie przecież prowadzi w ogóle w stronę jakby wyjścia. Czyli no mogę wejść, ale po co? Przecież ja stamtąd przyszłam, nie? Aha, bo mi po prostu <laughs> początek się zaznaczył tego. Okej, i wszystko jasne. Czyli jednak się tu po środku pokręcą. Dobra, metodą prawej ręki. A nie, najpierw jeszcze nekerki ze dwa. A masz, a masz, a masz. I tak, tu mnie chyba nie było, no nie, jeszcze ten i ten. No dobra, czyli tu nie mogę zeskoczyć. Aha, ja nawet nie wiem, czy ja nie mogę zeskakiwać, bo trwa walka, czy ja tam po prostu nie mogę zeskoczyć. A jak to mówią, na dwoje babka wróżyła. Dobra. Zbierajmy wszystko. Chociaż zaraz już napcham sobie do kieszeni tyle przedmiotów, że Wiedźmin nie będzie w stanie ich unosić.
Ktoś ściągnął ciało po ziemi.
Ktoś albo coś. Jeszcze jeden. Wow, padł tak szybko, że aż nie zauważyłam prawie, że zginął. <laughs> Dobra, kolejne ślady krwi. No, Geralt.
Znowu krew.
Bardzo spostrzegawczy jesteś. Prawie tak bardzo jak ja. Tu nie wejdziesz. Ojej, przydałoby się niestety zaraz odcinek kończyć, co mi się tak średnio uśmiecha, bo się wciągnęłam w przeszukiwanie jaskini. <laughs> Nie wiem, gdzie jestem. Czyżby w jakimś miejscu, w którym byłam? Mhm. Wydaje mi się, że tak. No dobra, czyli ładne kółeczko zrobiłam. Tam pewnie powinnam iść. Jakąś światłość widzę. O, coś mogłam przeszukać. Tu?
Więcej krwi i jest ciało.
Strzały wiewiórek. Wszystko jasne.
Dobra, czyli cel już mamy taki oczywisty, czyli po prostu już z jaskini należy wyjść. No to chyba i odcinek zaraz będziemy kończyć. Tak, to będzie pewnie odpowiedni moment, jak wyjdziemy już stąd. No już światłość. A, drzwi zamknięte. No serio? A, wierzyć się w moje szczęście nie chcę, czyli musimy wrócić tą samą drogą. Ojej, to jest smutne. Dobra, to może ten odcinek po prostu będzie dłuższy, jako że spróbuję jeszcze z tej jaskini wyjść. Podobnie jak i weszłam. Tak, oczywiście teraz jak już chcę to zrobić, to będzie pewnie trudniej. No bo wiecie, że mam dziwną tendencję do gubienia się, chociaż zobaczcie, przypadkiem udało mi się trafić. Gdzie weszłam po prostu. Okej, czyli to by było jednak na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Trzymajcie się. Cześć. O, światłość, światłość widzę. <laughs> Tak, cześć.